Druga Księga Królewska, rozdział trzynasty. W dwudziestym trzecim roku panowania Joasza, syna Achazjasza, króla judzkiego, objął władzę królewską nad Izraelem w Samarii Jehoachaz, syn Jehu, a panował siedemnaście lat. Czynił zaś to, co złe w oczach Pana, naśladując grzechy Jeroboama, syna Nebata, w które ten wciągnął Izraela i od nich nie odstępował. To też rozgorzał gniew Pana na Izraela i wydał ich w moc Hazaela, króla Aramu, i w moc Ben-Hadada, syna Hazaela, przez cały ten czas. Jehoachaz błagał tedy Pana, a Pan go wysłuchał. Wejrzał bowiem na udrękę Izraelitów, jaką udręczył ich król Aramu. Pan dał Izraelowi wybawiciela, tak iż wydostali się spod zwierzchnictwa Aramejczyków. Synowie izraelscy mieszkali zatem w swoich namiotach jak dawniej. Jednakże nie odstąpili od grzechów rodu Jeroboama, które ten wciągnął Izraela. Owszem, trwali w nich, a nawet Aszera utrzymała się w Samarii. To też nie pozostało Jehoachazowi więcej ludu zbrojnego, jak tylko pięćdziesięciu jezdnych, dziesięć wozów wojennych i dziesięć tysięcy pieszych. Wytracił ich bowiem król Aramu i uczynił z nich jakby proch do deptania. Pozostałe zaś sprawy Jehoachaza i wszystko, czego dokonał, i cała jego potęga opisane są w Księdze Dziejów Królów Izraelskich. I spoczął Jehoachaz ze swoimi ojcami i pochowali go w Samarii, a władzę królewską po nim objął Joasz, jego syn. W trzydziestym siódmym roku panowania Joasza, króla judzkiego, objął władzę królewską nad Izraelem w Samarii Jehoasz, syn Jehoachaza, a panował szesnaście lat. I czynił to, co złe w oczach Pana, i nie odstępował od żadnego z grzechów Jeroboama, syna Nebata, w które ten wciągnął Izraela, ale trwał w nich. Pozostałe zaś sprawy Joasza i wszystko, czego dokonał, i cała jego potęga, z jaką walczył przeciwko Amazjaszowi, królowi judzkiemu, są opisane w Księdze Dziejów Królów Izraelskich. I spoczął Joasz ze swoimi ojcami, a na jego tronie zasiadł Jeroboam. Joasz zaś został pochowany w Samarii obok królów izraelskich. Gdy Elizeusz zapadł na chorobę, na którą miał umrzeć, udał się do niego Joasz, król izraelski, i płacząc nad nim rzekł: Ojcze mój, ojcze mój, rydwanie Izraela i konnico jego.
Wtedy rzekł do niego Elizeusz: przynieś łuk i strzały. I przyniósł do niego łuk i strzały. A potem rzekł do króla izraelskiego: połóż swoją rękę na łuku. Położył więc swoją rękę. A wtedy Elizeusz złożył swoje ręce na rękach króla. Potem rzekł: otwórz okno na wschód. A gdy otworzył, rzekł Elizeusz: strzelaj. I wystrzelił. A ten rzekł: strzała zwycięstwa od Pana i strzała zwycięstwa nad Aramem. Pobijesz Aramejczyków pod Afek doszczętnie. Następnie rzekł: zabierz strzały. A gdy zabrał, rzekł do króla izraelskiego: uderz nimi o ziemię. I uderzył trzy razy, a potem przestał. Wtedy rozgniewał się mąż Boży na niego i rzekł: należało pięć albo sześć razy uderzyć, wtedy byś pobił Aramejczyków doszczętnie. Lecz teraz tylko trzy razy pobijesz Aramejczyków. Potem Elizeusz umarł i pochowano go. Następnego roku wtargnęły do kraju moabskie oddziały najezdnicze. Zdarzyło się, że gdy chowano jakiegoś człowieka, zauważono, że właśnie nadciąga oddział najezdniczy. Rzucono wtedy tego człowieka do grobu Elizeusza. A gdy ten człowiek dotknął zwłok Elizeusza, odzyskał życie i wstał o własnych siłach. Hazael zaś, król Aramu, gnębił Izraela przez cały czas panowania Jehoachaza. Pan jednak okazał im łaskę i zmiłował się nad nimi i zwrócił się znowu ku nim przez wzgląd na swoje przymierze z Abrahamem, Izaakiem i Jakubem. Nie chciał ich zgładzić, nie odrzucił ich od swego oblicza aż do teraz. Gdy zaś umarł Hazael, król Aramu, a władzę królewską po nim objął Ben-Hadad, jego syn, Jehoasz, syn Jehoachaza, odebrał z powrotem spod władzy Ben-Hadada, syna Hazaela, miasta, które tenże w wyniku wojny zdobył na Jehoachazie jego ojcu. Joasz pobił go trzykrotnie i odebrał z powrotem miasta izraelskie. Druga Księga Kronik, rozdział dwudziesty czwarty. Joasz miał siedem lat, gdy objął władzę królewską, a panował czterdzieści lat w Jeruzalemie. Matka jego miała na imię Sibia, a pochodziła z Beerszeby.
A Joasz czynił to, co prawe w oczach Pana przez całe życie kapłana Jehojady. Jehojada dobrał mu też dwie żony i miał z nimi synów i córki. Potem Joasz powziął myśl, aby odnowić świątynię pańską. Zebrał więc kapłanów i lewitów i rzekł do nich: wyjdźcie do miast judzkich i zbierajcie od całego Izraela pieniądze, aby rok w rok naprawiać świątynię waszego Boga. A pośpieszcie się z tą sprawą. Lecz lewici się nie śpieszyli. Wezwał tedy król arcykapłana Jehojadę i rzekł do niego: dlaczego nie zażądałeś od lewitów, aby ściągnęli z Judy i z Jeruzalemu daninę, jaką Mojżesz, sługa Pana, i zgromadzenie Izraela nałożyli na rzecz namiotu świadectwa? Gdyż bezbożna Atalia i jej synowie wtargnęli do świątyni Bożej i nawet wszystkie święte przedmioty należące do świątyni Pana oddali Baalom. Nakazał tedy król sporządzić jedną skrzynię i umieścić ją w bramie świątyni Pana na zewnątrz. W Judzie zaś i w Jeruzalemie ogłoszono, że należy składać daninę dla Pana, nałożoną na Izraela przez Mojżesza, sługę Bożego na pustyni. I ucieszyli się wszyscy dowódcy i cały lud, to też przynosili datki i wrzucali do skrzyni, aż ją napełnili. O pewnej porze, gdy lewici przynosili skrzynię do straży królewskiej i gdy stwierdzono, że jest w niej dużo pieniędzy, przychodził pisarz królewski oraz przedstawiciel arcykapłana i ci opróżniali skrzynię, po czym odnosili ją z powrotem na jej miejsce. Tak robiono codziennie i zebrano bardzo dużo pieniędzy. Wtedy król i Jehojada dawali je wykonawcom robót w świątyni pańskiej, ci zaś najmowali kamieniarzy i cieśli, aby odnowić świątynię pańską, oraz kowali i brązowników, aby ponaprawiać szkody w świątyni pańskiej. Rzemieślnicy pracowali tak, że za ich sprawą praca postępowała naprzód i naprawili świątynię Bożą zgodnie z jej planem i wzmocnili ją. A gdy skończyli, przynieśli do króla i Jehojady resztę pieniędzy i sprawili za to przybory do świątyni pańskiej, naczynia do służby Bożej i całopaleń, i czasze oraz inne naczynia ze złota i srebra. W świątyni pańskiej składano ofiary całopalne stale, dopóki żył Jehojada.
Potem Jehojada bardzo się zestarzał i syty życia umarł, licząc w chwili śmierci sto trzydzieści lat. Pogrzebano go w mieście Dawida, obok królów, gdyż wiele dobrego zdziałał w Izraelu oraz dla sprawy Bożej i dla jego świątyni. Po śmierci Jehojady przyszli książęta judzcy i oddali pokłon królowi, a król ich wysłuchał. Porzucili oni świątynię Pana, Boga swoich ojców, a służyli Aszerom i bałwanom. To też gniew Boży spadł na Judę i na Jeruzalem za to ich przewinienie. Pan wysłał do nich proroków, aby nawracali ich do Pana. Ci napominali ich, lecz oni nie usłuchali. Wtedy Duch Boży ogarnął Zachariasza, syna kapłana Jehojady. Wystąpił on przed ludem i rzekł do nich: tak mówi Bóg. Dlaczego wy przekraczacie przykazania Pana, tak iż nie macie powodzenia? Dlatego, że wy opuściliście Pana, więc On was opuścił. Wtedy sprzysięgli się przeciwko niemu i na rozkaz króla ukamienowali go na dziedzińcu świątyni pańskiej. Król Joasz nie pamiętał o dobrodziejstwie, jakie wyświadczył mu Jehojada, ojciec Zachariasza, lecz kazał zabić jego syna. A gdy ten umierał, zawołał: niech Pan w to wejrzy i ukarze. Po upływie roku wyruszyło przeciwko niemu wojsko aramejskie, które przybywszy do Judy i do Jeruzalemu, wytraciło spośród ludu wszystkich ich przywódców, całą zaś zdobycz posłali do króla Damaszku. Chociaż bowiem wojsko aramejskie nadciągnęło z niewielką liczbą wojowników, Pan jednak wydał w ich ręce wojsko nader liczne, dlatego że opuścili Pana, Boga swoich ojców. W ten sposób dokonali oni sądu nad Joaszem. A gdy od niego odeszli, pozostawiając go ciężko chorym, sprzysięgli się przeciwko niemu jego słudzy za krew syna kapłana Jehojady i zabili go na jego łożu. A gdy umarł, pochowali go w mieście Dawida, ale nie pochowali go w grobach królewskich. Uczestnikami sprzysiężenia przeciwko niemu byli Zabad, syn Ammonitki Szimeat, i Jehozabat, syn Moabitki Szimrit. Co zaś dotyczy jego synów, licznych wyroczni o nim i odbudowy świątyni Bożej, to są one opisane w objaśnieniu do Księgi Królewskiej. Władzę królewską po nim objął Amasjasz, jego syn.
Przypowieści Salomona, rozdział czternasty. Człowiek nierychły do gniewu jest bardzo roztropny, lecz porywczy pomnaża swoją głupotę. Umysł spokojny zapewnia ciału życie, lecz namiętność toczy członki jak robak. Kto gnębi nędzarza, lży jego Stwórcę, lecz czci go ten, kto lituje się nad biednym. Bezbożny upada z powodu swojej złości, lecz sprawiedliwy ma oparcie w swojej niewinności. W sercu rozumnego mieszka mądrość, lecz nie można jej znaleźć we wnętrzu głupca. List świętego Pawła do Galacjan, rozdział czwarty. A mówię, dopóki dziedzic jest dziecięciem, niczym się nie różni od niewolnika, chociaż jest panem wszystkiego. Ale jest pod nadzorem opiekunów i rządców aż do czasu wyznaczonego przez Ojca. Podobnie i my, gdy byliśmy dziećmi, byliśmy poddani w niewolę żywiołów tego świata. Lecz gdy nadeszło wypełnienie czasu, zesłał Bóg Syna swego, który się narodził z niewiasty i podlegał zakonowi, aby wykupił tych, którzy byli pod zakonem, abyśmy usynowienia dostąpili. A ponieważ jesteście synami, przeto Bóg zesłał Ducha Syna swego do serc waszych, wołającego Abba, Ojcze. Tak więc już nie jesteś niewolnikiem, lecz synem, a jeśli synem, to i dziedzicem przez Boga. Lecz dawniej, gdy nie znaliście Boga, służyliście tym, którzy z natury bogami nie są. Teraz jednak, kiedy poznaliście Boga, a raczej kiedy zostaliście przez Boga poznani, czemuż znowu zawracacie do słabych i nędznych żywiołów, którym ponownie jak dawniej służyć chcecie? Zachowujecie dni i miesiące, i pory roku i lata. Boję się, że może nadaremnie mozoliłem się nad wami. Proszę was, bracia, bądźcie tacy jak ja, gdyż i ja jestem taki jak wy. W niczym mnie nie skrzywdziliście. Wiecie przecież, że z powodu choroby ciała zwiastowałem wam za pierwszym razem Ewangelię. I chociaż stan mój cielesny wystawił was na próbę, to jednak nie wzgardziliście mną, ani nie plunęliście na mnie, ale mnie przyjęliście jak anioła Bożego, jak Chrystusa Jezusa.
Cóż się tedy stało z tą waszą szczęśliwością? Albowiem daję wam świadectwo, że gdyby to było możliwe, wyłupilibyście sobie oczy i mnie je oddali. Czy stałem się nieprzyjacielem waszym, dlatego że wam prawdę mówię? Gorliwie o was zabiegają, ale nie w dobrych zamiarach, bo chcą was odłączyć, abyście wy o nich zabiegali. A dobra to rzecz zawsze zabiegać gorliwie o dobrą sprawę, a nie tylko wtedy, gdy jestem pośród was obecny. Dzieci moje, znowu w boleści was rodzę, dopóki Chrystus nie będzie ukształtowany w was. A chciałbym już teraz być u was i odmienić głos mój, ponieważ jestem, gdy o was chodzi, w rozterce.